Siema, wyskoczyłem sobie troszeczkę poplądrować, ale jak widać zrobił trochę tutaj porządku na tym placu. Pod filmikiem wam podam kontakt do sprzedawcy. Widzę, kartki pousuwał, sporo sprzętów stąd wyjechało. Jak wiecie, lubię sobie poplądrować po takich autohandlach. Nigdy nie wiadomo, co się tutaj ciekawego trafi. Powiem wam szczerze, że cały czas dla was filmiki kręcę i cieszę się, że kupiłem tą Toyotę Avensis, ponieważ od prawie miesiąca czasu, jak dla was nagrywam, nie widziałem żadnego samochodu, który by się dla mnie nadawał. Skoda Fabia jeden sześć Dieselek Ambition, rok dwunasty, dziewięćdziesiąt koni jeden sześć, dwieście dwadzieścia siedem, przejechane z nowym przeglądem. Ile to wychodzi? dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Po opłatach pewnie z pięćset euraków dałoby się tutaj urwać. Fabia nie wygląda najgorzej. Muszę wam powiedzieć, oponki jeszcze jako tako. Ma tutaj polóweczkę Audi A cztery. Szkoda, że nie ma opisów na każdym samochodzie. Będziecie musieli się pofatygować. No i zapytać sprzedawcę. Mamy Skauta Skodę. Ładna oponka, fajny kolorek. Nie wygląda najgorzej. Ma tutaj włożoną kartkę, więc sobie zobaczymy. Audica, czterodrzwiowa A trójeczka, siedem tysięcy euro za Skodę. Rocznik dwa tysiące siedem, sto czterdzieści koni, dwa litry diesel, dwieście czterdzieści przejechane w manualu, napęd na cztery buty. Zobaczmy, czy gdzieś jest korozja na tym sprzęcie. Tutaj już mamy purchelka, są parktroniki. Z przodu pewnie zauważyliście, brakuje zaślepki w zderzaku od spryskiwacza lamp. Tutaj w nadkolu widzę już rudzielec pod tymi nakładkami zaczyna szaleć. No niestety, lusterko, nie wiem co się tutaj stało. Folia rozłożona, środek wygląda na czysty i zadbany. Dacia dostała tutaj strzała w dupala. Rok szesnasty. Z przodu widzę też jest uszkodzona.
Delikatnie gdzieś tutaj dojechał tym sprzętem. Zobaczmy sobie, co jeszcze tutaj ciekawego możemy znaleźć. Uwielbiam plądrowanie takich autohandli. Pełno niespodzianek. A trójeczka, ktoś pisze, Audi jak nieruszone nie rdzewieje. Jasne. Nieraz wam pokazywałem, co się dzieje z Audicami A trzy. No niestety korsarz chyba skończy gdzieś w Afryce albo jako dawca organów. Nie mam pojęcia. A szósteczka, widzę, nawigacja jest, obciereczka jest. Trzeba by ją troszeczkę dopieścić. Skrzynia automatyczna, obrotomierz do sześciu tysięcy, rocznik wychodzi na to, że dziewięć osiem. Co jeszcze tutaj można znaleźć? Stoi Audica A cztery w limuzynie. Fordzik Mustanga ktoś chciał z niego zrobić. Widzę, ale chyba mu się nie udało. Kolejne A cztery. Już tutaj mech się pojawia na tych sprzętach. Tutaj wystarczy wziąć pędzelek, zamalować. Skrzynia manualna, obrotomierz do czterech tysięcy, czyli dieselek. Jest alufelga z tyłu. Jestem ciekaw, jaki silnik. Czy jeden dziewięć, sto szesnaście koni. Może udana jakaś jednostka siedzi pod spodem. Właściwie tutaj macie kontakt do sprzedawcy. Możecie spokojnie sobie dzwonić, pytać o te bryczki. Kolejna A cztery, lekka obciereczka na papciu stoi. Powietrze zeszło. Skrzynia automatyczna. Z tyłu też na laczku stoi. Nie wygląda najgorzej. Tutaj osłonę na zderzaku ktoś zerwał. U, otwarta, nawet nie zauważyłem. Dekli brakuje tutaj na alusie. Nie mam pojęcia, co się tutaj stało. Obrotomierz do ponad sześć tysięcy, czyli wychodzę z założenia, że jest to benzynka. Co tutaj jeszcze znajdziemy? Może coś tutaj ma jakąś kartkę. Zobaczymy. Rumsterek. Rumsterek. Coś tutaj ma problem z szybą. Jak widać, się nie domyka. Obrotomierz do czterech i pół tysiąca. Czyli rumsterek w dieselku T D I.
A klasa, C klasa. Nic tutaj nie ma żadnego emblematu. Rudzielec się pojawia. Nic, zerkniemy sobie na obrotomierz. Zobaczymy, do ilu się ten sprzęcior kręci w dieselku, półskóra w środku i automat. Jestem ciekaw, ile ma to nalatane. Coś tutaj się z otwieraniem maski stało. Ktoś sznurek założył. Rocznik dwa tysiące czwarty. Mazdeczka, szósteczka to jest. Czy mi się wydaje? B M K E cztery sześć. Są jakieś alusy, ale kiepsko to tutaj wygląda w kupei. dwa litry T D I. Audi. Jakieś dziwne lampy miała z tyłu. Nie poznałem tego samochodu od tylca. Nygus. Dawno nie brałeś nikogo od tylca, dlatego nie poznałeś. Twingacz z faldachem. Ta Audiczka tutaj stoi dosyć długo. Ma delikatną obciereczkę, ciekawe aluski, fajny kolorek. Skrzynia manualna. Stoi tutaj już szmat czasu na tym autohandlu. Jack chyba coś ma tutaj problem z poziomowaniem zawieszenia. Kolejna C-klasa K Smartek. Smartek. Zobaczmy co jeszcze. E trzy dwa się tutaj marnuje na autohandlu. Serducho boli. Rocznik zero, czyli dwa tysiące rocznik, skrzynia manualna. E trzydzieści. Ciekawe, jeszcze pewnie da się to uratować. No nie takie sprzęty się ratuje. dwa sześć benzynka, czyli sto pięćdziesiąt koni Audi. Strasznie zaparowana w środku. W automacie. Audi również w automacie. Sześć cylinderków. Jack. Jack jest otwarty, ale nie chcę tutaj wsiadać, słuchajcie. Niech ktoś tutaj przyjdzie, coś cap carap, potem wyjdzie, że nygus. Już kiedyś wam nagrywałem, rozmawiałem z tym sprzedawcą, no i mi powiedział, że po moim nagraniu Ktoś mu tutaj wjechał na autohandel i wszystkie katy ze starych B M-ek usunął. Także wyszło na to, że Nygus dał cynkacza. Ktoś przyjechał i zrobił akcję. Może tak było, może ktoś podpatrzył. Ale tutaj wstęp na ten autohandel ma praktycznie każdy. Dlaczego akurat ktoś z moich widzów miałby to zrobić? Te sprzęty wam kiedyś już pokazywałem. Fajnie wyglądają te E trzydzieści po latach. Kiedyś mi się te sprzęty wcale nie podobały. Dopiero teraz im starsze nabierają uroku. Wyróżniają się na ulicy. Korsarz, golfiarz. Ten golfiarz to nie wiem skąd jest wyciągnięty. Za ucho chyba przyciągnięta w kabriolecie z hardtopem C R D I. Ale skubaniec pordzewiały. Powiem wam, że sprzęty teraz, tanie sprzęty na chodzie, bardzo dobrze się w Niemczech sprzedają. Pomimo tego, że podrożały samochody, kiedyś za Asterkę H w kombi dwa tysiące szósty rocznik trzeba było położyć dwa tysiące euro dwa lata temu. Teraz za taką ładną trzeba położyć około czterech. Także troszeczkę się zmieniło, a ludzie i tak kupują te sprzęty. Korsarz też płowieje. Nie mam pojęcia, dlaczego te korsy są tak tutaj wypłowiałe. Polo widać dostało strzała. E cztery sześć. Rudzielec poszpachlowany, polóweczka. Co tutaj mamy? Kolejną B M W E cztery sześć. Szkoda, że nie mają opisów. Powiedział, że te sprzęty wszystkie będą na sprzedaż. Vito. Vito nie wygląda najgorzej. Wysoko siedzi. Może nawet wersja w napędzie na cztery buty, kto wie. Lanos. O, mamy cenę na Lanosie. Zaraz zobaczycie. Obciereczka. Rzućmy sobie okiem, skoro jest cena. Przy lusterkach te osłony już całkowicie tutaj wypłowiały. Tutaj również obcierka, zderzak, błotnik, dekle, to nie wiem skąd wziął. Cena za Lanosa dwa tysiące dwieście, rok dziewięć dziewięć jeden cztery, siedemdziesiąt pięć koni, manual sto trzydzieści pięć przejechane, nowy przegląd. Klasyk w środku, czysty i zadbany, chociaż lusterko leży tutaj na fotelu, czyli odpadło chyba, jakieś opony są z tyłu.
Z tyłu zderzak też przytarty. Czyli ile wyjdzie ten lanosek? Dyszkę? Nawet jakby coś opuścił plus koszty wyjazdu, może dycha na niego nie wystarczyć. B M-eczka na półskórach w manualu, ale widziałem, że tutaj przedni zderzak gdzieś dojechał. Widać też długo stoi. Porosła mchem jak jakiś stary wieloryb. Nygus, a ty innej bluzy nie masz? Słuchajcie, mam ciuchów pięć worków. Kto śledzi mój drugi kanał, Życie Nygusa właśnie się pakuje. Ja jestem taki, że jak jakiegoś ciucha polubię, mogę go bezustannie nosić. Wrzucam do pralki, wysycha, zakładam i dalej w nim śmigam. Bardzo lubię tą bluzę, przyzwyczaiłem się do niej. dwa tysiące pięćset sto pięć koni benzyna, rok dwa tysiące dwieście, przejechane, wersja Edition jeden sześć. Golfiarz, tak jak widzieliście, troszeczkę płowieje, lakier na nim, emblematu z tyłu brak, nadkole lekko przetarte. Mamy Fabiana. Te sprzęty wam pokazywałem kilka dni temu na filmikach. Polecimy sobie troszkę, poszperamy. Jest pogoda, trzeba korzystać. Za tydzień powinienem być już w Polsce w środę po Wszystkich Świętych. Dzisiaj też jest środa. Pewnie niektórzy będą stękali: Nygus, my chcemy filmiki na bieżąco, a nie z opóźnieniem. To sobie przyjedź, będziesz na bieżąco. Ciesz się, że w ogóle poświęcam swój czas. Zamiast się pakować w chacie, latam tutaj z kamerką i ci bryczki pokazuję. Co to za pokazywanie, Nygus, jak nie ma cen? Być może na jego stronie są wystawione, tego nie wiem, ponieważ mówił, że wszystkie te bryki będą sprzedawane. Chcę tutaj zrobić nowy autohandel. M K E sześćdziesiąt, E-klasa W dwieście dwanaście w kombi, też taka jakaś troszeczkę, jak widać, poobdzierana, zderzaki poobijane.
Igiełka to nie jest. Mamy Esę tutaj. Też bez opisu. Skubaniec, nie chce mu się nawet tych samochodów opisać. Esa oczywiście w automacie. Znaczek jakiś młodociany sobie pewnie już na szyi powiesił. Taka tutaj moda. Tego mecha też tutaj trzyma x czasu. Nie wiem, po co mu ta renówka tutaj taka roztrzaskana. No chyba że ktoś może będzie potrzebował jako dawcę organów. Alusy wyglądają jeszcze w miarę. Dosyć zadbane, nie są porysowane. Mamy tutaj Bitelka. Mamy Focusa. Troszeczkę już wypłowiały. Lupacz przygnieciony, kartka wisi. Ale zobaczcie, jak długo musi ten samochód tutaj stać, skoro kartka praktycznie, zobaczcie, wypłowiała. Praktycznie nic nie można z tej kartki odczytać. A, B M-eczki sobie stoją, laleczki. No, takie szybkie plądrowanie. Może kogoś coś zainteresuje, ponegocjuje, weźmie jakąś lorę, przyjedzie, kupi od razu kilka sprzętów. Trzy siedemset. Rok dwa tysiące siódmy, dwieście trzydzieści przejechane w dieslu, jeden dziewięć, sto pięć koni, nowy przegląd. Błotnik matowy, zderzak matowy. Coś się tutaj z tym sprzęciorem działo. A karton? Nie wiem, po co ten karton. Z tyłu te błotniki też są takie jakieś albo wypłowiałe, albo ktoś tutaj coś, jakąś rzeźbę zrobił. Insignia V sześć cztery razy cztery. Była kiedyś na filmiku. Ma tutaj A trójeczkę. A trójeczka na felgach Descent. Skrzynia manualna, obrotomierz do czterech tysięcy, rocznik. Wychodzi na to, że dwa tysiące drugi. Tak mi się wydaje. Dwunasty to chyba nie jest. Tutaj jak widać przygnieciona. Drugi, a może i dwunasty, słuchajcie. Piszcie w komentarzach, bo już się zagalopowałem. Zaczyna mi się w bani rezystor przegrzewać. Procesor, parktroniki są. E trzydzieści dziewięć Astra w, kom-, w kombi, w cabrio, Nygus, skup się tutaj. Dwójeczka na szybie. Przód. Może i jest to rok dwunasty, nie wiem. Szczerze powiedziawszy, piszcie w komentarzach. Ja już nie rozróżniam tych liftów, poliftów.
Chociaż do dwa tysiące dwa chyba szła stara wersja A trzy, a może to było dwa tysiące jeden. Jakoś tak się skończyły. Ta Insignia była kiedyś na filmiku, tutaj taki Vito troszeczkę w środku zdemontowany. Ta Insignia nie pamiętam, ale kosztowała coś około siedmiu tysięcy euraków, chyba dwieście pięćdziesiąt koni to było, tak mi się wydaje, skrzynia automatyczna. No i to by było, słuchajcie, na tyle, panowie i panie. Skończyłem właśnie plądrowanie. Przejdę się jeszcze na autohandel obok. Zobaczymy, co tam ciekawego znajdziemy. A tutaj mechu nie wiem, bez opisu. Dobra. Tak, żeby się wam nie nudziło, do kawki może ten filmik się nada. Łapka, komentarz mile widziane. Pozdrawiam.